No. No. Tak. To jest talizman. No dobra, żartuję. Pogadajmy. Słuchajcie, witamy dzisiaj, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was grę Talizman Batman, edycja Super Łotrów. Jest to gra planszowa, którą dostaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Galakta, za co bardzo dziękujemy. I tutaj nie będę tego filmu rozbijał na dwa, w sensie nie będę robił osobnej wideoinstrukcji, zasady, krótko, tak ogólnie omówię teraz, a potem wrócimy na górę i powiem Wam, co sądzę o samej grze. Jesteście pewnie bardzo, bardzo, bardzo tacy, tak się zastanawiacie, nie? Czy tu jakiś plot twist będzie, czy, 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 czy jaka ta opinia będzie, czy tak bardzo, czy tak nie bardzo. Zobaczymy. Najpierw omówienie zasad. Kochani, stary, dobry talizman. Na czym to polega? Przede wszystkim na początku gry rozkłada się planszę. Jak widzicie, trochę powierzchni ta plansza zajmuje, no ale tego się poniekąd spodziewaliśmy. Teraz tak, każdy gracz wybiera sobie postać. Możecie to zrobić w sposób dowolny tak naprawdę. Możecie zrobić tak, że każdy gracz dobiera losowo dwie takie karty postaci. Następnie umieszcza, wybiera sobie jedną z nich, umieszcza ją na polu startowym wskazanym tutaj na planszy. Tak samo każdy inny gracz wybiera sobie jakiegoś złoczyńcę ze świata Batmana. No i potem macie figurkę Batmana, którą umieszczacie również na miejscu początkowym, czyli na posterunku strażnika. Tutaj nie jest akurat miejsce początkowe Jokera, zresztą to mówię, to jest taka tutaj wersja bardziej pokazowa. Teraz słuchajcie, każdy gracz dobiera coś takiego, tak? Przed y, oczywiście rozpoczęciem gry musicie sobie to złożyć, żeby te wskaźniki umiejętnie, żeby mogły się tak na spokojnie obracać i wskazywać Wam Waszą wartość. Y, to jest y, Wasza siła tutaj, Wasz spryt. Tych rzeczy używamy w walce, to są nasze cechy, których używamy w walce i to, jaką wartość ma nasza siła, czy jaką wartość ma nasz spryt, to decyduje, ile sobie dodajemy do rzutu kości, kości podczas wykonywania różnych testów, które będą wynikać z kart albo do walki. No i oczywiście mamy nasze życie, to są punkty życia, które będziemy starali się powstrzymać przed zejściem do zera. Będziemy sobie je mogli podnosić na skutek różnych działań. Jak już będziecie mieli, że tak powiem, to przygotowane, to ułóżcie to przed sobą w taki oto sposób, żeby móc tutaj widzieć cały czas, gdzie, ja, na jakim, że tak powiem, na jakiej wartości aktualnie wszystkie wasze posta- rzeczy, wasze cechy się znajdują. Gdzieś obok planszy możecie również odłożyć kartę Batmana. Cechy Batmana mają różną wartość w zależności od tego, na jakim jest poziomie. Cała plansza jest podzielona na tak naprawdę trzy poziomy, można by teoretycznie powiedzieć, że na cztery. Ponieważ tak, cały ten tutaj jakby, ta, to wszystko na zewnątrz, te wszystkie pola, to jest tak zwane pierwszo, pierwsze piętro. Tutaj ten poziom środkowy to jest tak zwane drugie piętro.
Tutaj natomiast wchodzimy do straży, do, do wieży strażniczej i jak już ją wejdziemy, to wchodzimy wtedy do pokoju kontrolnego. Naszym celem, moi drodzy, jest dostać się do pokoju kontrolnego i w tym pokoju kontrolnym pokonać Batmana, żeby móc uciec. Pierwszy gracz, któremu uda się to zrobić, wygrywa grę. No i dobrze, no i teraz jak sama gra się toczy? Zaczynamy zgodnie z użyciem wskazówek zegara. Każdy gracz po prostu rozgrywa swoją turę. Co robi w swojej turze? Rzuca kością, następnie rusza się o tyle pól w lewo, w prawo, ile wypadło na kości. Nie może zmienić kierunku w trakcie ruchu. Co to oznacza? Oznacza to, że może wybrać, czy idzie tu, czy idzie raz, dwa, trzy. Nie może zrobić czegoś takiego, że idzie raz, dwa, trzy. Takich rzeczy, takich rzeczy tutaj nie robimy. Pokażę bardziej na ujęciu, przepraszam. Raz, dwa, trzy. Ale generalnie jak już wybierzecie, to patrzycie, czy idziecie w lewo, czy w prawo, to ruszacie się o wskazaną liczbę oczek. Teraz, jeżeli zdarzy się tak, że wypadnie Wam symbol Batmana, symbol Batmana na kości oznacza po pierwsze jeden, czyli wówczas poruszylibyście się tylko jedno pole. Dodatkowo rzucilibyście drugi raz kością i teraz o tyle pól poruszacie figurkę Batmana, również w lewo albo w prawo. Teraz uwaga, my będziemy potrzebowali specjalnych rzeczy, specjalnych możliwości, że tak powiem, żeby przesunąć się na wyższe poziomy. Batman nie. Batman, jak ktoś będziecie, jak będziecie rzucać kością i będziecie rzucać kością za Batmana, to jeżeli możecie zdecydować, że pierwszy punkt ruchu, tak, ponieważ tutaj wypadły nam trzy punkty ruchu, więc możemy teoretycznie Batmana ruszyć o raz, dwa, trzy, ale możemy zamiast tego pierwszy punkt ruchu przeznaczyć na to, żeby po prostu przeniósł się na dodatkowy poziom, po prostu na sąsiadujące pole. I wtedy kontynuujemy ruch. Gracz, który rusza się Batmanem, decyduje, czy idzie on w lewo, czy w prawo. No i dobrze, i teraz słuchajcie, co robimy jak się po, po tym, jak już się poruszymy? No mamy dwie opcje, tak? Zanim opowiem Wam o walce, to jeszcze powiem Wam o opcjach. Ponieważ możemy wylądować na polu z taką instrukcją. Wówczas rozpatrujemy spotkanie stąd. Znaczy generalnie każda interakcja na polu, na które się ruszyliśmy, jest określana mianem spotkania. Teraz to spotkanie może przybierać, przybier-, przybrać taką formę, że po prostu robimy to, co jest tutaj napisane. Stosujemy się do instrukcji. Często jest tam rzuć kością i w zależności od tego, co wypadnie, robi się coś tam, coś tam. Może być tak, że wylądujemy na polu, na którym nie ma żadnej informacji, ale jest taka ikonka karty spotkania. Teraz, jeżeli jest tylko jedna ikonka, to dobieramy karty spotkania z odpowiedniej talii. Na początku, podczas przygotowania gry, mamy tutaj trzy talie spotkań dla pierwszego poziomu, drugiego i trzeciego. No i teraz dobieramy z tej talii, no, która odpowiada poziomowi, na którym aktualnie jesteśmy. Czyli jakbyśmy rozpatrywali stąd, dobieramy jedną kartę i rozpatrujemy to, co na tej karcie się dzieje, słuchajcie. Tutaj mamy przedmioty, tutaj mamy wrogów, z którymi walczymy, tutaj mamy różne inne ciekawe rzeczy, które mogą nam w tej grze pomóc. No i teraz tak, takie rzeczy trzymamy gdzieś tam obok siebie. Co do przedmiotów, co do zasady, ma, możemy mieć przy sobie cztery przedmioty max.
Możemy mieć niezliczoną, nie, nieograniczoną liczbę sprzymierzeńców, ale jeśli chodzi o przedmioty, to maks cztery przedmioty, chyba że uda nam się zdobyć ekwipunek w postaci torby, yy, która pozwala nam przenosić więcej przedmiotów. Czasami tutaj też pojawiają się wrogowie, z którymi byśmy, będziemy musieli stoczyć walkę. Przedmioty natomiast, tak jak mówiłem, będziemy wykładać obok siebie. Dobrze, no to teraz słuchajcie, w jaki sposób przeprowadzamy walkę? Otóż walka jest przeprowadzana w taki sposób, że każdy wróg, każda walka będzie jakoś wskazana, czy to jest siła, czy to jest spryt. Jeżeli walczymy z innym łotrem, tak, bo może tak być, to wówczas decydujemy, czy chcemy walczyć na siłę, czy chcemy walczyć na spryt. Każdy z nas ma wtedy jakąś wartość sił, siły i sprytu. Po zdecydowaniu się, czy walczymy na siłę, czy spryt, każdy gracz rzuca kostką, tak? No i teraz wygląda to tak, że to, co wyszło na kostce, dodajemy do tego, co mamy we wskazanej zdolności i gracz teraz, który ma więcej, wygrywa. Gracz, który ma mniej, przegrywa. Jeżeli jest remis, nic się nie dzieje. Jeżeli przegracie, tracicie punkt życia. Jeżeli wygracie ze, z jakąś postacią, która znajduje się gdzieś na planszy, no to tam jest wtedy napisane, co z taką postacią możecie zrobić. E, może się zdarzyć, że będziecie toczyć walkę z Batmanem. Zdolności, statystyki Batmana są opisane tutaj i zależą, tak jak mówiłem, od piętra, na którym Batman się znajduje. I teraz tak, więc tak generalnie działa walka, tak? Teraz o co chodzi, w jaki sposób możemy się przedostać między piętrami? Wiecie, że Batman może sobie po prostu przejść, ale my nie do końca. My mamy tak naprawdę dwie opcje. Po pierwsze, w trakcie gry jest szansa, że uda nam się zdobyć wytrych, który umieszczamy gdzieś obok siebie. I teraz tak, jak jesteśmy w biurze albo w ciemni, możemy się zdecydować, żeby skorzystać z wytrychu i wówczas jak skorzystamy z wytrychu, zdobędziemy coś, co się nazywa kluczami strażnika. Jak zdobędziemy klucze strażnika, to w swojej turze możemy je odrzucić po to, żeby się przemieścić na wyższy poziom. Teraz możemy zrobić to inaczej. Jeżeli nie chcemy tego robić w ten sposób, możemy po prostu dojść na posterunek strażnika i stoczyć walkę ze strażnikiem. Strażnik ma siłę dziewięć i on nic nie dodaje. My jak walczymy, słuchajcie, to do swojej siły czy sprytu, w zależności od tego, jaka jest walka, dodajemy różne wartości, które wynikają z kart, ponieważ jak będziecie zdobywać te karty z talii spotkań, to będziecie z tych, z tych kart dostawali na przykład plus ileś tam do siły, plus ileś tam do sprytu. Więc wy z tego korzystacie podczas walki. Strażnik z niczego takiego nie korzysta, on ma po prostu siłę dziewięć, walczycie z nim, jak go pokonacie, przechodzicie na kolejny poziom. No i wszystko fajnie, po tym kolejnym poziomie sobie chodzicie i generalnie chodzicie tak długo, dopóki nie uda Wam się zdobyć czegoś, co się nazywa kartą dostępu. I dopiero jak macie kartę dostępu, albo jest coś na planszy, co pozwoli Wam kartę dostępu zdobyć, albo będziecie mogli ją dostać wśród tych kart spotkań. Tak też się może zdarzyć. Dopiero jak będziecie mieli kartę dostępu, to będąc tutaj na polu z zabezpieczonymi drzwiami może Wam się udać wejść na to pole. Stosujcie się do instrukcji, które macie napisane tutaj. Następnie, jak już będziecie tutaj, to jest właśnie tak zwana wieża strażnicza, to tutaj poruszacie się zgodnie z tymi samymi zasadami z jednym wyjątkiem. Jak rzucacie kością, to dzielicie wyrzuconą liczbę oczek na dwa i zaokrąglacie, ewentualnie zaokrąglacie w górę. Czyli teraz na przykład trzy na dwa wychodzi półtora, zaokrąglamy w górę, mamy dwa. Ruszam się nie o trzy, a o dwa pola. I w ten sposób przemierzamy i jak wejdziemy do środka, to w tym momencie przychodzi Batman i jego siła wynosi, tak jak Wam wspominałem, dwanaście. Toczymy z nim walkę i jeżeli nam się uda, wygraliśmy. Teraz co jest ważne jeszcze a propos walki. Przy walce, tak jak mówiłem, możecie używać różnych przedmiotów, broni na przykład, która zwiększy Waszą siłę. Nie wolno jednak używać więcej niż jedną siłę na, jedną broń, przepraszam, na walkę. I to jest tyle w tak w telegraficznym skrócie. Słuchajcie, macie też monety, prawda, które będziecie zdobywać w trakcie gry, które będziecie mogli wydać na przykład, żeby sobie coś kupić, żeby na przykład właśnie kupić wytrych, który po-, pozwoli Wam do zdobyć klucze strażnika. Macie też żetony losu, które będziecie mogli odrzucać po to, żeby przerzucać jakieś mało fartowne rzuty. Ale generalnie tak się właśnie gra w Talizman Batman, czyli dla fanów Talizmana nie zobaczyliście tutaj nic, co by Was pewnie jakoś szczególnie zszokowało. Tyle, moi drodzy, to wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc to zagrać. Dzięki wielkie i wracamy do recenzji. No więc tak jak widzicie, dla znających Talizman to pewnie nic tutaj specjalnego jakby przed Wami nie odkryłem. Dla nieznających mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem. W razie czego instrukcja jest naprawdę prosta, moim zdaniem na pewno sobie z tym poradzicie. Ale jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to tam śmiało piszcie w komentarzach. Eee, zacznijmy, lećmy tradycyjnie, słuchajcie, co my tu mamy za informacje pudełkowe. Eee, wiek czternaście plus. Nie, mniej, można mniej. Eee, to jest ta kwestia, mówię Wam, czasami jest coś takiego, że żeby grę można było uznać za, że to nie jest zabawka, tak, to jest produkt hobbystyczny, to to musi być od konkretnej kategorii wiekowej, więc to pewnie o to chodzi. dziewięćdziesiąt plus minut, dokładnie, ta gra może trwać dziewięćdziesiąt minut, może trwać trzysta minut. No dobra, trzysta minut nie, może nie, może nie. Oryginalny Talizman miał coś takiego, że potrafił trwać trzysta minut. Eee, ale no tak, mniej niż dziewięćdziesiąt raczej się nie zdarzy. Od dwóch do sześciu graczy. E, myśmy to przetestowali na dwóch, ponieważ z Basią bardzo znamy Talizman i co jest ciekawe, nie hejtujemy Talizmanu. Aczkolwiek to może być związane z tym, że nie graliśmy w niego od kilku lat. Więc tak, to jest, to jest ten tutaj drobny problem.
Um, więc my z Basią nie hejtowaliśmy nigdy Talizmanu, jakby co ja dalej nie hejtuję go. W sensie nie hejtuję go pod tym względem, że jeżeli wy lubicie Talizman, mi nic do tego i ja się cieszę. Grajcie w niego, słuchajcie, tyle ile chcecie, to jest tylko i wyłącznie wasza sprawa, nikomu nic do tego. Nie będę was, nie będę was wyszydzał, nie będę, nie, nie będę nic z tych rzeczy robił, tak? To jest wasza sprawa. To, co ja tutaj będę wyrażał, to jest moja prywatna opinia na temat tych gier. Moim zdaniem, jeśli chodzi o talizman konkretnie główny, mam sentyment do niego jakiś, nie powiem, że nie, ale ja po prostu uważam, że są ciekawsze gry przygodowe, yy, dostępne na rynku po prostu. Jeżeli chcemy się ograniczyć do świata fantasy, to na przykład Runebound jest dla mnie po prostu kapitalną grą fantasy i jest lepszy od Talizmana moim zdaniem. A nie jest wcale jednak aż tak dużo bardziej skomplikowany, że na przykład jak ktoś lubi Talizman, to sobie może nie poradzić. Nie, jest, jest zjadliwy, jeśli chodzi o, o, o poziom zasad, ale jest moim zdaniem dużo ciekawszy. Więc rozumiecie, o to, o to, o coś, coś takiego chciałem powiedzieć na wstępie, że to nie jest tak, że ja kurde teraz tutaj będę jechał z fanami Talizmana jak ten. Nie. Fajnie, że lubicie Talizmana i myślę, że jeżeli lubicie Talizmana, to lubicie Talizman, tak? Grę planszową Talizman i lubicie w ogóle Batmana jako postać, to bez zastanowienia idźcie w to jak najbardziej. To jest wtedy gra absolutnie dla Was. Eee, albo jeżeli na przykład lubicie Talizman, ale nie macie, a, i nie macie nic przeciwko Batmanowi i komiksom, to wtedy też idźcie w to. To Wam się wtedy spodoba, moim zdaniem, tak? Eee, ale natomiast patrząc z punktu widzenia innych graczy, tak? Eee, co, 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 mogę, co mogę powiedzieć? Eee, jeszcze a propos wykonania chciałem powiedzieć, że wykonanie jest tak nawet na plus bym powiedział. Samo wykonanie mi się podoba. Podobają mi się, podobają mi się takie ta, akcenty takie lakierowane na pudełkach zawsze. Figurki mi się naprawdę podobają. Powiem Wam szczerze, że choćbym miał grać, dać tej grze najniższą ocenę, jaką mam w swoim repertuarze, czyli spalmy wszystkie egzemplarze, to bym sobie zostawił figurki chyba do pomalowania, żeby mi tak stały sobie na, na półce. Naprawdę figurki wyglądają ładnie. Mogłyby być większe? Mogłyby, ale wyglądają ładnie. Podobają mi się ilustracje. Nie pamiętam teraz, jak było w Talizmanie oryginalnym, czy tam te ilustracje się spinały w taką jedną e, całość, czy nie. Tutaj nie, ale jest klimat tych ilustracji takich, że na planszy mówię, no że faktycznie mamy poczucie, jakbyśmy to Arkham przemierzali. Co dla mnie, jako dla fana Batmana, to ja jestem olbrzymim fanem Batmana, dlatego się zdecydowałem, żeby chcieć tę grę zrecenzować. Ehm, ilustracje na kartach, na kartach tutaj to jest bardzo, bardzo komiksowo, yy, co niektórzy znawcy ilustracji komiksowych i ilustratorów komiksowych pewnie rozpoznają, czyje tutaj są prace wykorzystane. Ja mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o estetykę, bardzo mi się podoba. Naprawdę, zwłaszcza jak ktoś jest fanem Batmana, fanem komiksów o Batmanie, to wykonanie na pewno podejdzie. Na sto, jestem, jestem tutaj święcie tego, o tym przekonany.
Sama gra. Yy, no nie. Ja nie. Ja, ja odpuszczam, jeśli mam być szczery. Nawet powiem szczerze, miałem coś takiego, że ze względu, miałem przez chwilę coś takiego, że ze względu na to, że to jest Batman, to może to bym u siebie zostawił. Ale tak jak teraz myślę, to nie wiem. Nie wiem, troszkę mi, jeśli mam być szczerzy, szko- szczery, szkoda miejsca na to, bo to jest ciągle talizman. To jest ciągle talizman ze wszystkimi jego przywarami, gdzie po prostu kostka rządzi o wszystkim. Kostka rządzi o tym, czy o ile pól się przeniesiemy, ale też kostka rządzi o tym, czy i ta gra będzie trwała, właśnie mówię, półtorej godziny czy trzy godziny. No więc to jest takie, no Basia była gdzieś tam blisko już końcówki, ale trafiła na jakąś, na coś kogoś i go przerzucił, i ją przerzuciło na, na to, no, na, na pierwszy poziom. I to jakby było takie, okej, a ja już byłem przy końcu na przykład, więc Basia miała w perspektywie, widziała, że jestem przy końcu, widziała, że ja mam dobry sprzęt, więc prawdopodobnie z tym Batmanem pod koniec wygram. A, ale wiedziała też, że jeszcze mi trochę czasu zostało. To nie jest tak, że ja już miałem w następnej rundzie wygrać, tylko że tam jeszcze chwilę bym musiał troszkę pograć, ale widziała, że mam szansę olbrzymie na wygraną. A Basia spadła na pierwszy poziom. No i co teraz? Chce wam się grać w takim układzie? Bo mi by się nie chciało na przykład. Tak kiedyś, tak zresztą też, swoją drogą też tak wygrałem kiedyś w tego oryginalnego właśnie Talizmana. Graliśmy cztery godziny chyba z przyjaciółmi naszymi. Krzysiu, Kasia, pozdrawiam. Eee, przepraszam, w odwrotnej kolejności powinienem. Kasiu, Krzysiu, pozdrawiam was. E, natomiast tam była taka <laughs> sytuacja właśnie z kolei, że ja też doszedłem do tego końca. Rzuty mi elegancko wychodziły, a mój kumpel właśnie Krzysiek tak pechowo trafił, że wrócił na pierwszy poziom zupełnie. I widać, a widać było, że my już jesteśmy blisko końca, każdy z nas jest na tyle rozbudowany, że ma spore szanse na wygraną, no i co, no, chce mu się grać? No nie chciało mu się grać, bo to jest talizman, tak? To jest ten mechanizm i to jest, są takie, takie właśnie, to są te takie staroświeckie rzeczy, których nie powinno już być w nowoczesnych grach, tak? Nie, nie, dlatego, dlatego tak dużo osób się przerzuciło z Talizman na inne tytuły, bo, bo takich rzeczy właśnie już tam, no mówmy się, no, no, no coś, coś, coś takiego, że przez zły rzut kostką, jeden zły rzut kostką, ty jesteś po prostu nagle godzinę grania za twoimi współgraczami i w sumie już widzisz na dzień dobry, że nie wygrałeś, wygrałaś, no to jest takie, no mówię, no to nie jest coś, co mi odpowiada. Poza tym jest to jakieś takich parę takich mikrozasad, które niby to jest wszystko proste, ale tak czytam te, czytałem te instrukcje i tak kilka tam rozdziałów musiałem przeczytać tak serio z dwa, trzy razy, bo troszkę to było, wydawało mi się to niepotrzebnie zagmatwane. Naprawdę troszkę miałem wrażenie, jakby chyba, chyba chcieli to troszkę zmienić, troszkę tam urozmaicić, troszkę pokombinować i chyba to po prostu przekombinowali, więc jakby też myśmy tutaj z paroma rzeczami mieli lekką, e, lekką zagwozdkę, ale no gdzieś tam koniec końców sobie z tym poradziliśmy. Więc mówię, e, czy ja tu czułem klimat?
Trochę, jak sobie puściłem soundtrack Hansa Zimmera z filmów o Batmanie, to troszkę tego klimatu było czuć, ale mówię, to bardziej wynika z tego u mnie, że ja jestem olbrzymim fanem Batmana. Ja wszystko, co z Batmanem, to ja łykam bez zapojki, bo to po prostu jest tak dobre. Tak samo, kurde, mam tę grę olbrzymią z Kickstartera Batman Gotham City Chronicles e, i, i, i nie gram w nią, bo nie mam z kim i ona jest też, ona ma też swoje minusy, które też jest dużo lepsza od tego, ale ma też swoje minusy, tak, które powstrzymują mnie przed jakby, wiecie, no, tak, takim za, zajaraniem się totalnym i, i teraz już tyle czasu minęło, że musiałbym znowu tę potworną instrukcję przechodzić od początku, ale nie pozbywam się jej, bo jest na tyle dobra, że to jest, jest to Batman, więc chcę to mieć w kolekcji, więc w sumie jak mam tamtego Batmana po to, żeby mieć Batmana w kolekcji, to szczerze nie wiem, czy jest mi ten potrzebny. I naprawdę, naprawdę, no mówię, no dla mnie, ja już nie jestem na etapie Talizmana, ja nie chcę już grać w Talizman. Talizman jest grą e, dobrą może na wejście w to hobby i, i dobrą dla ludzi, którzy podchodzą do gier z takim luzem i, na, i, i którzy mają sentyment do tego tytułu. To jest jak najbardziej w porządku, to wszystko jest w porządku, mówię, to jest gra, to jest hobby, to jest, to hobby jest dla ludzi i wszystkie te gry są dla ludzi, ja o tym nie mówię. Ja po prostu, yy, mnie tutaj parę rzeczy w gra, zarówno w grze Talizman podstawowej, jak i w tej, mnie tutaj parę rzeczy po prostu męczy i mi się po prostu do tego nie chce wracać, tak? Ale to jestem ja. Więc czy to jest tak, że spalmy wszystkie egzemplarze? Nie, no bo mówię, no gdzieś tam klimat jest, jest bardzo ładnie wykonana, tak dosyć zgrabnie się prezentuje, muszę powiedzieć, nie powiem, że nie. Trochę tego klimatu jest, no, te, te ilustracje, to wszystko, gdzieś tam się faktycznie czujemy, jakbyśmy przemierzali ten Arkham, e, więc spoko, no, naprawdę spoko, e, ale ja nie chcę w to grać, więc za każdym razem jak ktoś mi będzie proponował, to ja powiem sorry, ja bym wolał zagrać coś innego. Ale to jest moja opinia. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o Talizmanie. Jeżeli, i, i mówię, jeżeli wy lubicie Talizman i z tymi wszystkimi jego przywarami jesteście świadomi, ale mimo wszystko lubicie grać, zagrać sobie w Talizman od czasu do czasu i koncepcja Batmana albo komiksów o Batmanie albo wam nie przeszkadza, albo wręcz wam się podoba, to jest gra dla was. Absolutnie to jest gra dla was i mogę wam w ciemno polecić, bo to jest, to ma to wszystko, co ma Talizman i na to wszystko jest nałożony zgrabnie Batman. Ale to jest ciągle Talizman. Okej, okay, tyle ode mnie, ocenę znacie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało zadawajcie w komentarzach. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Galakta za przekazanie nam gry do recenzji. A Was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania, jeżeli lubicie Talizman. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.
Co się stało, Basiu?
<laughs> Nie będę rozmawiać.
Powiedz.
Nie będę rozmawiać.
Co się stało teraz?
Spotkałam doktor Zorbatos, że mam iść do gabinetu lekarskiego.
I co ona ci powiedziała, że co masz gdzieś iść? O, popatrz, na którym to jest piętrze?
Paweł tam nawet nie ma już piętra.
A, <laughs> a gdzie byłaś?
Tam jest już sześć metrów. Paweł?
A gdzie ja jestem?
Paweł? Mam dość.
A myślałeś, że myślałem, że lubisz talizman.